Co wyróżnia dobry magazyn energii? Szybkość ładowania i rozładowania jest niezbędna dla zapewnienia wysokiej mocy zasilania. Jeśli szybkość ładowania i rozładowania jest zbyt niska, magazyn energii musi być niepotrzebnie duży, żeby zapewnić wysoką moc ładowania i rozładowania, przez co staje się niepotrzebnie drogi. Każdy proces ładowania i rozładowania wiąże się ze stratami energii. Sprawność magazynu informuje nas o tym, ile wprowadzonej energii może zostać ponownie wyprowadzone z magazynu. Dobry magazyn energii powinien charakteryzować się sprawnością wynoszącą powyżej 90% oraz zużyciem energii w trybie czuwania nie większym niż 5 W. W przypadku magazynów energii powinniśmy zwrócić uwagę na możliwość monitorowania baterii na poziomie poszczególnych ogniw. Pozwala to przewidzieć potencjalne nieprawidłowości. Magazyny energii zużywają się przy każdym cyklu ładowania i rozładowania. Jednym z ważniejszych parametrów jest określenie liczby cykli pełnego ładowania i rozładowania, jakie magazyn jest w stanie osiągnąć, zanim jego pojemność spadnie do wartości szczytowej. Dodatkowo określa się żywotność kalendarzową, czyli maksymalny okres eksploatacji magazynu w latach. Tylko monitorowanie baterii na poziomie poszczególnych ogniw daje nam gwarancję trwałości, wydajności oraz bezpieczeństwa. W ten sposób wszystkie ogniwa są optymalnie ładowane i rozładowywane, a ewentualne błędy wykrywane na bieżąco.